Me press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have 22 in a me something. Then I feel so forget the next thousand fool. Press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me.
Dawajcie, jedziemy do Łodzi, co ty na to, Antek?
A gdzie jest Łódź?
Do Łodzi? Nie wiem, tu tam jakoś Warszawą, coś takiego.
See who tough is spread it out, more from the style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. A rude boy no play with the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy.
Dobra, jesteśmy, tutaj jest tu Łódź, bardzo ładna aura się zrobiła teraz.
Mamo, ja nie palę.
On tylko udaje. To jakby brew go namówił.
Mamo, to jest... Mamo, to brew. On mi groził, że mnie pobije.
No dobra.
Ej, my wiemy, gdzie my idziemy?
Nie, teraz idziemy na trawę.
Plan fi come put man pa bridge. Remember when you dig hole at who you fi dig. Certain little boy we all stop deal with. Claim say them a friend and them bad mind your
My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. A rude boy no play with the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy.
Ogólnie jesteśmy w manufakturze w Łodzi.
Me press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have 22 in a me
Nie wiem, jak się jeździ, jak się czujesz dzisiaj?
Przednio.
Jak forma? Myślisz, że jesteś w stanie coś zawojować?
W amatorach to spoko.
Dobrze.
Nie, kolanka mnie bolą. Ale jest dobrze. Skafander Skimboard najlepsze deski.
No nie?
Ale Zrobiłem popa i co?
Deska to w ogóle lata?
Odpowiedziałem mu na pytanie też.
Takich pytań nawet nie powinien zadawać.
No, ale to wiesz, ja muszę udowodnić, że to są deski, na których się lata.
Dobra.
My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. My style is
Pierdolisz?
Że na skimie jest rysunek roweru.
Czemu czego nie ma?
Na skimboardzie jest obrazek z rowerem.
What do you say when you're too fucked up? And what's your girl?
Say when I smack that butt? What do you say when you run out of drugs? And baby, what you say when you bust a nut? What I'm gonna do when I'm all washed up and that bitch that
Jakiś żul zajął nam leżak.
Penis pump, I go get me some intravenous love. Birds and bees and worms and slugs. Turn to me or turn to drugs. Word on the streets is I stink like a bum, but it's hard to take a shower when you can't wake up. What do I do when there ain't none left? Make a call to the
Niestety rozegraję się teraz dalszy ciąg zawodów skimboardingowych, ale my potrzebujemy czasu na nagrywanie w nocy, więc kończymy montaż ze skimboard.
Witek, Witek, czego się dzisiaj nauczyłeś?
Nauczyłem się, żeby nie być pobłażliwym.
best, and I couldn't even tell the difference. What do you say when you're too fucked up? And what your girlfriend say when I smack that butt? What do you say when you run out of drugs? And baby, what you say when you bust a nut? What I'm gonna do when I'm all washed up?
Nasz rider tutaj się dostał. Powiedz parę słów.
Ale Wojtek się nie dostał, to trochę słabo.
No tak, Wojtek się nie dostał niestety, ale jeździ krótko jak na razie.
Dobra.
Piąteczka, Wojtek, dobrze było. We wrześniu rozwalimy wszystkich.
Masz Red Bulla na pocieszenie.
No tutaj mamy naszych sędziów, nasz sztab szkoleniowy cały.
Ej, to idę się przejechać chwilę.
Jestem Arabem.
No, on jest Arabem.
Menedżerowie tutaj.
No tak, tutaj jest sztab szkoleniowy, mówię.
But only bring the best. Ever seen a bitch in a brand new dress with a fat old man trying to look all fresh? Well, I've been with the worst and the best.
Dobra.
Dobra, to ja tak powiem, że no nie w formie byłem, bo jechałem, spałem 2 godziny, jechaliśmy z Wrocławia 500 km, tutaj Dolny Śląsk to jednak jest troszkę, no Skafander Skimboard Wrocław.
Chłopak z kopalni wrócił zmęczony.
Dobra, uwaga, drugie miejsce w amatorach, Witek Król. Skafander, gratulujemy. Trzy stówki od Walca na tym stanie oraz nowy skin Fancy Fair. Mogę na chwilę? Kolega jest Chrystusem, chodzi po wodzie, ej.
Więc skafander, ekipa skafandra jest już w hotelu, tak? Tutaj widać przygotowania były.
To jest widać.
Proszę bardzo. Tutaj skafander, sygnowane bluzki.
Ekipa Skafandera. Ekipa Skafandera i w pełni zajebana.
Tego browary dwa browary.
Czekaj, kogoś mi brakuje. A, to mnie.
No.
Chcesz?
O! Nie, nie będę taki.
Nie strzelaj, kurwa!
Ej, to Brew pokaże swoją opaleniznę na rolnika.
Tak jest.
Pokaż moją, pokaż moją.
Ej, mało.
Na Polaka.
Jest mało.
Ciebie nie widać, ale.
To jest na Polaka.
No nie, nie widać ty.
Mało czasu jest.
Ej, dobra, mało czasu mamy.
Na co?
3, 6, show it. Właśnie
Chodzi o to, że nasze deski są typowo spartańskie, ponieważ są większe niż deski innych producentów, na przykład są 8- i 10-warstwowe, dlatego są większe wymiarowo oraz są o wiele cięższe, a także nie mają tak zwanej gumy, tudzież pianki.
A to już było widać. Pokaż. Ale chciałbym zauważyć, że w tym roku będzie wydana seria desek z gumą EVA.
To co będzie, jeszcze tego nie ma.
To co będzie, to będzie.
To są dopiero plany.
To też ci powiedział Bóg?
Poczekaj. To wszystko mi powiedział Bóg. I słuchaj. I chodzi o to, że patrz. Jeśli na takiej desce, na spartańskiej, czyli ciężkiej, dużej i bez gumy nauczysz się jeździć dobrze i będziesz robił te triki, to na zamknij!
Sorry. To zrobisz wyjebane triki, tak jak ja dzisiaj na zawodach.
To na desce mniejszej, lżejszej oraz
Ej, no rzymska.
Rzymski, słusznie, no to jest rzymska deska.
to
To jest spartańska, to jest rzymska.
na desce mniejszej, lżejszej oraz z gumą zrobisz te triki o wiele kurwa lepiej.
Z większym stylem, większa stylowa będzie.
Ale chciałbym zauważyć, że na spartańskich wtedy i umiesz jeździć na spartańskich i na rzymskich.
Chodzi o to, że jeśli się nauczysz...
Chodzi o to, że możesz jeździć i na tych, i na tych, i na tych. To jest same plusy. Skafander Skimboards.
Chodzi o to, że jeśli się nauczysz jeździć na trudniejszej,
Ale no, ona nie jest tak bardzo trudna, jednak wchodzą na niej popy
wiesz...
Ale jest trudniejsza.
większe niż...
Owszem, wchodzę, zająłeś drugie miejsce, Kruś, przypominam.
Co robisz, Brew?
Oddawaj go, bo ci wypierdolę.
Co robisz, Brew?
Oglądam.
Sprzątasz?
Oglądam.
A, sorry, źle zrozumiałem. Co robisz? Wojtek?
Szczotkuję buty.
Co, myjesz? Szczotkujesz?
Szczotkuję jak od Madeja.
Od kogo ten patent? No oczywiście, nasz dowódca.
Tak zwana mydlik.
Dobra, to powiedz, jak skończysz.
Dobra.
Brew, co powiesz? Co powiesz?
O cię chuj.
Skafander nigdy nie śpi. Zawsze jest gotowy do udania się na spot.
Czujny jest jak grom w Afganistanie.
Tak jest. Teraz właśnie będziemy iść, jeździć, bo skimboard nasze życie.
Tak jest nasza pasja.
Nasza pasja, nasze życie. I życie aż do śmierci.
Tylko Bóg może mnie sprzątać. Ała!
No. Więc teraz idziemy. See ya.
Hear the sound of the falling rain coming down like an Armageddon flame. Shame the ones who died without a name. Hear the dogs howling out of key to a hymn called Faith and Misery, and bleed the company lost the war today.